Co to jest za projekt?
No to zrobiliśmy ten projekt, no bo właśnie.
Zrobiliśmy ten projekt, bo zauważyliśmy, że w dzisiejszych czasach duża liczba nastolatków zmaga się z trudnościami.
Właśnie dlatego stworzyliśmy Spirra, czyli darmową aplikację dostępną również w formie strony internetowej, która pomaga nastolatkom z ich codziennymi zmaganiami, takimi jak stres czy niska samoocena.
Główną funkcją naszej aplikacji jest czat ze sztuczną inteligencją, którą wytrenowaliśmy razem z profesjonalnym psychologiem. Dzięki temu Spirr jest w stanie pomóc każdemu.
Jeśli Spirr uzna, że twój problem wymaga profesjonalnej pomocy, poleci ci skontaktowanie się z psychologiem szkolnym albo zadzwonienie pod numer zaufania dla dzieci i młodzieży.
Każdy w tym projekcie znalazł swoje miejsce. Ja na przykład zajmuję się aplikacją od strony technicznej.
Siema, ja jestem Ignaś. W projekcie zająłem się grafiką oraz promocją projektu na social media.
Hej, jestem Bartek i w projekcie odpowiadam za content w aplikacji i na stronie internetowej.
Z naszej aplikacji skorzystały już ponad trzy i pół tysiąca beneficjentów, a ta liczba wciąż rośnie. Razem z nami są też nasi partnerzy.
Na naszych platformach społecznościowych osiągnęliśmy prawie półtora miliona wyświetleń. Między innymi dzięki temu mogliśmy wystąpić w audycji Polskiego Radia.
W aplikacji znajduje się znacznie więcej funkcji niż sam czat ze Spirrem. Można korzystać z różnorodnych ćwiczeń oddechowych aż po mindfulness. Nawet przygotowaliśmy artykuły, możliwość tworzenia notatek oraz dziennik emocji, który pozwala Wam poznać siebie.
Wykorzystując sztuczną inteligencję, sprawiliśmy, że nasz projekt stał się atrakcyjny dla nastolatków, naszych potencjalnych beneficjentów. U I aplikacji jest przejrzyste, przez co korzysta się z niej łatwo. Ze Spirra może skorzystać każdy, wchodząc na naszą stronę internetową spirr kropka p l lub pobierając naszą aplikację z Google Play, całkowicie za darmo.
Around, dance, dance. I just wanna, I just wanna turn around, turn around, dance, dance. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around. I just wanna, I wanna turn, turn around, dance, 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 dance. I just wanna, I wanna turn around. I just wanna have fun, turn around, turn around, turn around. I just wanna now and turn around.